Na lęk przed stratą. Nie wolno nam bać się, że coś stracimy. Jak coś stracimy, to Bóg nam wynagrodzi. Rozumiesz? A nawet gdybyś miał żyć z tą stratą, nic nie szkodzi. Nic nie szkodzi. Po prostu nic nie szkodzi. Dostępność dla ludzi. Musisz być dostępny. Mnie kiedyś ujęło to, jak David Yonggi Cho, facet, który ma największy kościół na ziemi, on powiedział, on na przykład wyłączał telefon kiedyś na noc, nie? I kiedyś Duch Święty do niego powiedział tak, a czemu ty wyłączasz ten telefon? No bo Boże, bo... No bo co, bo jestem pastorem i mam milion ludzi w kościele. Na przykład dlatego wyłączam telefon, tak? No to nie wyłączaj. Bo to ja cię na tego pastora powołałem, tutaj przestał telefon wyłączać. Tylko to wiesz, to jest dziwne, a na przykład ja się dowiedziałem, że to nie, u niego w kościele jak jesteś, to nie jest problem spotkać się z nim. To nie jest tak. Ja myślałem, że to jest problem. Nie jest. I to jest dziwne. On potrafi jechać sam do małżeństwa, jakiegoś małżeństwo się kłóciło, on jechał, bo Bóg powiedział, rozmawiał z nimi, modlił się o nich, do nich, u nich w domu. Słuchajcie, wiecie. Wiesz, a jest kościół tysiąc osób i ludzie mówią, tutaj przez kogoś tam się ze mną skontaktuj. Ja wierzę w cuda. On też wierzy. Więc odporność na lęk przed stratą, dostępność dla ludzi, brak stronniczości. Nie bądźmy stronniczy, słuchajcie. Nie stawajmy po jakichś, po jakichś stronach barykad różnych. Nie odzywaj się w wielu sytuacjach. Wiele sporów, szczególnie w kościele, musi być poza tobą. Nie, nie dyskutuj, nie podpisuj jakichś tam w ogóle rzeczy w internecie. Rozumiesz? Niech ciebie tam nie ma!
Amen. Amen.
Ty nie jesteś od tego. Jak cię Bóg pośle tak, to wyładuj całą armatę. Jak najbardziej. Wywal wtedy równo, tak? Ale musisz słuchać. Żeby nie było tak, że ten się przekomarza i ten się przekomarza. Nie! Nie przekomarza się z tymi ludźmi, bo są duchy kłótliwe. To są duchy kłótliwe, które karmią się kłótnią. Rozumiesz? To tak to działa. A więc nie bądź stronniczy. Nie bierz pod uwagę jakości człowieka drugiego. To jest nieważne, jaki jest człowiek. Z każdego człowieka może zostać zrobiony Boży człowiek. Nie ma znaczenia, jaki on jest. Ktoś, kto ma miliony, musi zostać złamany, jego miliony muszą zostać złamane. Rozumiesz? Ktoś, kto nie ma nic, jego nic musi być złamane. U bezdomnego bezdomność, u domnego dom. Rozumiesz? Obojętnie co masz, wchodzisz do królestwa, musi to być złamane, tak? Bo do królestwa się wchodzi jak goło i wesoło. Tak się wchodzi do królestwa. Jeśli jeden człowiek do mnie mówi, ja przyjdę do Jezusa, jak papierosy rzucam. Ja mówię, a ile palisz? On mówi, półtorej ramki Golden Amerykanów. Ja mówię, no to powiem ci, że... Mówię, do przyjścia Jezusa dzisiaj chyba zejdzie. Jakie rzucanie? Rzucanie papierosów? No to jak ja mam przyjść do Jezusa? Ja mówię, w tej chwili. Mówię, taki najarany tymi goldenami. Przyjdź teraz do Jezusa. Mówię, przestajesz jarać, mówię potem. Teraz przyjdź do Jezusa. To jest bardzo ważne, wiesz, nie patrzysz na jakość człowieka, jaki to jest człowiek, prawda? Czy to jest człowiek taki, czy to jest człowiek inny.
Zgoda na każdy rodzaj warunków życia. Tego Paweł już nauczał, tak? Masz mieć zgodę. Nie mów, że nie potrzebujesz czegoś, tak? W ogóle nie mów. Ja, jest taka fałszywa pokora, która mówi, wiesz, ja tego nie potrzebuję. Mówię, jak Pan ci da. Mówię, dlaczego? A czemu nie prosisz? Czemu? Z drugiej strony są ludzie, którzy mówią, że jeżeli oni nie mają, to oni czegoś nie zrobią. Ja mówię, nie, sługa jest inny. Sługa idzie i robi. Tak? I sługa decyduje się na życie w każdych warunkach. Bądź gotowy na życie króla, tak? I bądź gotowy na życie człowieka, który nie ma nic, bo w różnych warunkach będzie tak, że nie będziesz miał nic. Rozumiesz? Bądź gotowy. Bądź gotowy być w pełnym zaopatrzeniu. Chciej wiele od Pana, tak? Ale bądź gotowy też na to, że możesz mieć różne warunki życiowe i nie przestaniesz wtedy być sługą. I to jest dobre, bo wtedy nic się nie może ruszyć, nie? Świadomość wojny, świadomość tego, że my jesteśmy na wojnie. My nie jesteśmy ludźmi, którzy żyją naprawdę w warunkach pokojowych. My żyjemy na wojnie i to jest wojna i dlatego jest taka awantura wszędzie przy wszystkim. Bo ty się przebijasz przez coś i jest zaraz awantura. Po prostu. Bo jak się nie chcesz przebijać, to się wbijasz w takie koalicje. Już nie będę mówił jakie. A są takie koalicje i te koalicje, one chcą żyć w pokoju. Tak? Ale Jezus powiedział, ja nie przyniosłem, ja nie przyniosłem pokoju. Ja przyniosłem miecz. Ja przyszedłem tutaj na wojnę. Póki trwa to, co jest dzisiaj, to jest tu wojna. I jest tutaj prawo wojny. I sługa to jest człowiek, który zdaje sobie sprawę, że takie prawo jest. A więc nie to, że miną ci opresję, że przestaniesz mieć jakieś kłopoty. To jest nieprawda. Będziesz miał opresję, będziesz miał kłopoty i będziesz miał problemy, tak? Jak się z tym oswoisz, to będzie to normalna sprawa. Ale pamiętaj, ty jesteś synem i jesteś sługą. Przez wszystko przejdziesz. Szybkość w pokucie. Każdy człowiek upada, słudzy też. Im bardziej będziesz służył Bogu, tym będziesz bardziej miał większe, będziesz miał większe opresje, tak? I będą, są, będą upadki, o których nawet dzisiaj nie wiesz jeszcze. Ja nie chcę, żeby one były w moim życiu na przykład, tak? Ale ja sobie zdaję sprawę, jak to funkcjonuje. I co, co, co różni sługę od, od tego, który nie jest sługą? Nie sługa, człowiek, który w sobie nie rozpoznał serca sługi, to albo się, albo pół zaczyna płynąć w tym grzechu, albo potępienie przychodzi do niego. Sługa co robi? Prysznic krwi i do przodu.
Obojętnie jak upadniesz. Prysznic krwi i do przodu. Jeszcze zamęt w głowie, jeszcze nie wiadomo, co się wydarzyło, tak? Ale ty lecisz. Jak nie na normalnym języku, to na anielskim. Pracowitość. Sługa jest pracowitym człowiekiem. Rozumiecie? Ja nie wierzę w brak pracowitości u ludzi Bożych. Ludzie mówią, wiesz, to łaska, poczekamy, aż Pan drzwi otworzy. Ja mówię, nie. Nie, Pan to nie jest klucznik. To tobie dał klucze. Mówię, tak mówi słowo. Tobie dał klucze. To otwórz. Żeby otworzyć, trzeba ruszyć. Trzeba zacząć działać. Sługa to człowiek pracy. Nie pracocholik. To nie jest pracocholik. To jest człowiek, który pracuje i jednocześnie potrafi żyć w odpocznieniu. I to są możliwe rzeczy. Kiedy ty zaczynasz tak funkcjonować, to jest możliwe. To jest wszystko możliwe. I na koniec przez kilka takich haseł odnośnie tego, co jest pierwszym wrogiem Bożych słów, Bożych sług. Po pierwsze to jest potępienie, to jest co przed chwileczką powiedziałem. Nie trwaj w potępieniu w ogóle. Jeżeli upadniesz, to wstań natychmiast. Nieważne co czujesz, co myślisz, jak się czujesz. Nie. Nie. Choćbyś miał pijany do kościoła przyjść. Przyjdź, przyjdź po prostu, powiedz, módlcie się o mnie, zobaczcie, co mnie zrobił diabeł. Kiedyś takie małżeństwo znalazło jednego, jechali, słuchajcie sobie i zobaczyli, tam człowiek leży, podeszli, myśleli, zatrzymali samochód, podeszli i myśleli, że no coś się stało. Okazało się, że nawalony jak autobus, a okazało się, że brat ze zboru. Jeszcze wzięli brata do samochodu, wzięli go do domu, pościelili mu tam u siebie, w, u, u siebie w, w, w tym, w sypialni. Córka pyta mamy, mamo, no przecież jak wujek się obudzi, mówi, to będzie żygał, zażyga, najlepszą pościel wyjęłaś. Mówi, że ona mówi jak dla króla, a ona mówi do niej, to piękna rzecz, mi się bardzo trafiło do mojego serca, ona do niej mówi, słuchaj, on rano wstanie, to będzie miał taką jazdę, mówi, będzie taki potępiony, że niech lepiej niech on się czuje jak król, mówi. Mówi, wiesz, po prostu on rano będzie miał jazdę. Sam na sam tutaj, wiesz o co chodzi? Będzie leżał w tej pościeli i będzie załamany. A więc niech on ma wszystko przynajmniej tutaj, wiesz, jak dla króla. Tak? On już widzieli jego powrót. Co widzi sługa? Swój powrót. Wiesz o co chodzi z sercem sługi? Nawet jak upadasz, to już widzisz powrót. Po prostu widzisz powrót. A więc potępienie od razu musi być eliminowane. Frustracja. Słudzy to są ludzie narażeni na frustrację, bo rzeczy się nie dzieją, bo rzeczy nie wychodzą, tak? Bo ktoś się nie nawraca, bo ludzie nie są uzdrawiani, bo finanse nie płyną, bo jest rozłam, bo to, bo tamto, tak? Nie przychodzi, no i co? Sługo za pięć dwunasta?
Nie. Jestem sługą. A ty, diable, nie będziesz mi dawał wytycznych. Rozumiesz? Popatrzcie, ja coś wam powiem. My się nie cieszymy z tego, co robimy. Posłuchaj. My się cieszymy z Boga. Jak ty się nauczysz wielbić Boga, chodzić w uwielbieniu, jesteś człowiekiem chodzącym w, w całym systemie adoracji, tak? To czy tobie wychodzą rzeczy, czy nie, ty jesteś cały czas w tym samym, w tym samym systemie. Ktoś się nawraca, halleluja, ciśnienie sto dwadzieścia na osiemdziesiąt. Ktoś się nie nawraca, halleluja, sto dwadzieścia na osiemdziesiąt. Cały czas jedno ciśnienie krwi. Zero frustracji. Ty rób swoje, tak? I pamiętaj, żebyś nie myślał, że jesteś Bogiem. To jest to, co pastor Gray tu powiedział. Bardzo ważna rzecz, do mnie dotarła bardzo mocno. Po prostu miej taki dystans do siebie, powiedział tu pastor Gray. Miej pewien dystans, że robisz rzeczy, tak? Ale to nie ty jesteś Bogiem. Nie miej o sobie zbyt wysokiego mniemania. On to tak dokładnie powiedział. Nie myśl sobie. Nie trzeba. To cię uwalnia od frustracji. Kontrola, czyli czary i manipulacja. To jest potężny wróg sług. Wiecie, kto najwięcej kontroluje? Inni wierzący. Inni wierzący ludzie kontrolują ludzi. Rozumiesz? Sługa kontrolowany to sługa nieskuteczny. Z niewolnika nie ma pracownika. To jest bardzo proste. Trzeba być wolnym, w innym wypadku człowiek nie jest w stanie efektywnie służyć. Perfekcjonizm. Ktoś, wielu, wiele Bożych sług myśli, że muszą perfekcyjnie robić rzeczy. Nie muszą. Rozumiesz? Nie jesteś idealny. Chodzisz w ciele. Póki jesteś w ciele, oddzielony jesteś od Pana. Popełniasz błędy. Rzeczy się wymykają spod kontroli. Powiem ci więcej, w ogóle nie musisz mieć ich pod kontrolą. Służ. Wykonuj rzeczy. Działaj. Zaufaj Bogu, że nawet jeżeli się pomylisz, to krew Jezusa już przykrywa twoją pomyłkę. Już przykrywa to, co zapomniałeś, to, co nie zdążyłeś, to, co przeoczyłeś, to, co zaniedbałeś. Już krew Jezusa przykrywa.
Amen.
To jeszcze w głowie twojej jest, a tam już jest przykryte krwią. I wstajesz, mówisz, Ojcze, jak wyjść? I ojciec mówi, powiem ci, ale nie próbuj być perfekcjonistą. Poleganie na człowieku, słudzy nie polegają na człowieku, polegają na Bogu. Na żadnym sądzie człowieka nawet nie polegają, co nie oznacza, że nie słuchają innych ludzi, słuchają.
Amen.
Sługa to pierwszy słuchacz, to ten, który przychodzi do mędrców i słucha. Słuchasz mędrców, ale nie polegasz, bo wiesz, ja na przykład mówię tak, e, przychodź do namaszczenia. Nie do człowieka. Człowiek się może potknąć, ale jeżeli jest namaszczenie na człowieku, przychodzisz do namaszczenia, siedź u stóp, przyjmuj namaszczenie, dbaj o człowieka. Tak ja zawsze pamiętam, że to jest człowiek. Ja zawsze ludziom mówię, ja jestem człowiekiem. Po prostu. Jestem człowiekiem. Daję, co umiem i jak umiem, tak? Jest Duch Święty we mnie, ale jestem człowiekiem. Proszę was, tak jak Paweł powiedział, bądźcie wyrozumiali dla mnie. Rozumiesz? Miejcie wyrozumiałość. Nawet dla mojej odrobiny głupoty, którą posiadam. Póki jestem w ciele, jestem oddzielony od Pana. Wygodnictwo, kolejna rzecz.
Nie szukajmy wygodnictwa, nie szukajmy łatwych rozwiązań. Sukces. Jeżeli osiągasz sukces, pamiętaj, że sukces jest w stanie człowieka zabić w pewnym momencie. A więc to jest kolejna rzecz. Ja mówię, konferencja z Grejami bardzo dużo mi pomogła, dlatego że e, e, oni powiedzieli, jakie są też problemy związane z sukcesem. Rozumiesz, że to cię nie może ruszyć. Sukces cię nie może ruszyć w żadnej dziedzinie, w małej czy dużej. Niecierpliwość. To jest bardzo ważna rzecz. My musimy trenować się w cierpliwości. Naprawdę. Te greckie słowo użyte na, na cierpliwość to jest to, że jak byk stoi, rozumiesz? Tam naprawdę to jest niesamowite. To jest tak, jak byk stoi i to rea, jakby, nie, jakby on stoi i chce w coś uderzyć, nie? I on czeka. I to jest to oczekiwanie, ten punkt. Jest to trudne. Jest to trudne, ale dostępne w Bogu. Światowe metody, które będzie nam podawał świat. Wiecie, jest wiele miejsc, wiele kościołów, w których uważa się, że przez pewne rzeczy można sprowadzić namaszczenie. Nie można. Ja ci ci powiem, pewne rzeczy są wynikiem namaszczenia. I wszystko może być. Wszystko. Ja jestem za, za wszystkim. Nie ma problemu, tak? Kiedyś na spotkaniu Kennetha Hagina jednego tak poniosło, że wpadł na kazalnicę. Nie wiem, czy to widzieliście. Ja myślałem, że się po prostu, że upadnę. Wpadł na kazalnicę, wybił się z kazalnicy, poślizgnął się na Biblii, proszę ciebie, tam kwiaty z tyłu stały za grupą uwielbienia. Wybił się stąd, wpadł kwiaty i tak został. To był szok, słuchajcie, wiesz, elegancki facet w garniturze z pierwszego rzędu. Ja mówię, wy, my, no, myślałem, że człowieku upadnę, jak to zobaczyłem, wiesz, nie? Okej. A, rozumiem, a spotkanie dalej trwało. Tak, podnieśli Biblię, bracia wzięli tamtego gościa, on, wiesz, nieprzytomny, nie wiem z jakiej przyczyny on był nieprzytomny, czy to była moc Bożego Ducha, czy zderzenie ze ścianą, jakkolwiek. Natomiast, yy, yy, rozumiesz, jest wszystko okej, tak? Ale nie szukajmy światowych metod, aby wygenerować namaszczenie. To nie o to tutaj chodzi. E, kompromisy, nie chodźmy na kompromisy. Sługa nie idzie na kompromisy, choćby jak najbardziej te kompromisy e, były fajne. Tak? Nie chodzimy na kompromisy. E, przewrażliwienie to jest kolejna rzecz. Pamiętajmy, nie dajmy się dotknąć. I to nawet przewrażliwienie dotyka, wiesz, jest już wszystko pięknie, wszystko jest najlepiej, na przykład w małżeństwie, gdzieś tam, tak? I już mówi, wow, i teraz ktoś nacisnął nie ten guzik i ty się sypiesz cały. Uciekaj od tego. Złość, gniew, rzeczy bardzo znane, uciekamy od nich. Wyniosłość i poniżanie się. Kochani, to są wrogowie. To, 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 to nie są, to, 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 to są zaburzenia. Ja wiem, że to są wszystko zaburzenia. Ale za tym stoją konkretni wrogowie. Nie odpierajmy tego. I, to są, i tam są też konkretne duchy, które będą chciały, żebyśmy w tym szli. My teraz byliśmy w jednej szkole I tam, jak y, chyba dwa dni temu, i tam zebrało się dużo, dużo tych, y, tych dzieci i tam była taka pani dyrektor. I jak ta pani dyrektor powiedziała coś, ja też dawno nie słyszałem, żeby tak można było powiedzieć. Ona się tak wydarła i się darła na nich. I po prostu skończyła się drzeć, a do nas mówiła spokojnie. No to proszę państwa, proszę pana. A tak, no proszę usiąść sobie. Cisza! Agata mówi, ale jazda! Wiesz, ale to tak się dzieje wszystko na przestrzeni trzech metrów kwadratowych było, wiesz, bo ona tak stała przy nas. Ja mówię, o Boże, a, a te dzieci w ogóle, wiesz, <laughs> w szoku, wiesz, nie? Gimnazjaliści mnie taką metodę miała dziewczyna. Natomiast e, to, to, to była straszna metoda. Ona się denerwowała na te dzieci. Rozumiecie, nam się nie wolno denerwować na ten świat, na ciało, na inne rzeczy. Przyjaciele, e, chciałbym, żebyśmy jakby dzisiejszy czas nauczania tym zaczęli. E, potem pastorzy będą mówili o dalszych, o dalszych sprawach, bardziej szczegółowo. Natomiast to jest pewien fundament. Rozpoznajmy to w sobie. I pilnu, przyglądajmy się tym rzeczom. To są rzeczy proste. Naprawdę, to nie są, to nie są wielkie jakieś przeduchowione historie. Natomiast to jest coś, co będzie w stanie nas e, dalej prowadzić. Mm. Dobrze, pomodlimy się, przyjdziemy do Boga. Ojcze, wywyższamy Ciebie. Ojcze, my przyjmujemy te słowo, które Ty nam dałeś dzisiaj. Ojcze, my przyjmujemy te słowo i uznajemy autorytet Twojego słowa. Ojcze, my dziękujemy, że Ty stworzyłeś w nas serca sług. Ojcze, my dziękujemy, że możemy w imieniu Jezusa dzisiaj być tak świadomymi tego. Ojcze, my będziemy szli i będziemy wprowadzali to w życie teraz, Ojcze. My nie będziemy zostawia- zostawali, Ojcze, tylko z wiedzą, ale będziemy to wprowadzali w życie. Duchu żywego Boga, prowadź nas dzisiaj dalej i niech Twoje światło oświeca nas bardzo głęboko i bardzo mocno. Niech rzeczy będą ustanawiane. Amen.
Amen.